Ja saż streama, ja saż streama puszczę to.
Ma, y, Dagmara cię pozdrawia, Nikodemku.
Mnie?
Tak, tak. Ciebie Mikołaj Dagmara nie pozdrawia.
A.
A, no, no tak, zajebiście.
A.
Jak to tak Mara, dziękuję bardzo. Też jej nie pozdrawiaj.
Y, tak, y, Mikołaj też cię nie pozdrawia.
No powiedz, że też pozdrawiam.
A Dagmara mówi, że dzisiaj prawie umarła, to chuj ci w dupę.
A.
A, no wza- wzajemnie, podwójnego takiego.
A to ty masz podwójnego takiego, o.
Tutaj, tu, o, i były te takie nalepki. O, zobacz, umiem, pamiętam.
O, to. Mam taktyk misia.
Ej, właśnie, no ty masz misia, a ja mam przy sobie taktyk misia, hehe. I też zrobię squeeze, squeeze.
Jest na blisko, podchodzi na shifcie za trzy, dwa, jeden, piknij.
Został jeden wróg.
Jest tu.
Tu jest broń.
Mhm.
No piknij.
<laughs> Jakiś wkurwiony
Słabiutko.
No.
na pikuj, kurwa.
Został jeden wróg.
Jeden padł.
W zasadzie z botem. Więc sobie przebiegnę site i sprawdzę po prostu, gdzie jest. Tutaj nie ma. Zrobimy coś takiego.
Pany, jak to
Halfika. Dziękuję. I teraz ją pikniemy.
Ja pierdolę, gościu.
Nie poszło najlepiej.
To, to się kurwa nie dzieje, nie?
Jak ja to robię?
Nikodem, kurwa, co on jakieś czary odwala?
Dobra, zostało mi jakieś siedemdziesiąt osiem granatów.
Ten Nikodem jest pojebany w tą grę, nie? To się dzieje naprawdę.
Wystarczyło.
Ja widzę, jakby...
Człowiek ma kurwa czterysta I Q kurwa w Valorancie, nie?
Dobra. Dobra, zobacz, teraz wbijam ich kosze.
Dobra, teraz się tu schowam i popatrzę. Miki.
No.
Zostaliśmy sami.
No.
O chuj. Dobra, Arek, robimy to. Wierzysz we mnie?
Został jeden gracz.
Ale ci
No tego nie
Spike
zemsta będzie chuju.
było.
leży na B. Doskonale.
Naprawdę wiem, że mogę na ciebie liczyć, nie?
<laughs> Oho! <laughs> Arek wyciągnął ciężkie działa.
Doskonale.
Mhm. Tak. No.
Widzę, że wierzysz w naszą drużynę.
Nie, nie, no ja wierzę.
Zanim zaczniemy, wiedzcie, że nie ma nikogo, kogo wolałabym mieć u boku.
Jeszcze jak, Arek. <laughs> Ja tak wierzę w nas, że uh. Mhm. Okej. O!
Dokładnie.
<laughs> To był, to był headshot z paniki. <laughs>
Czas na imprezę! O, leci bomba!
Nie no, zajebista rakieta, Mikołaj, świetna akcja. Dziękujemy bardzo. O, tu miałeś, tu miałeś, tu miałeś. Daj, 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 dziękuję. <laughs>
Pamiętajcie, że w walce wszystko może się
Co ty byś Miki bez mnie gram?
O.
Pilnujmy naszych pozycji.
Żył szczęśliwie.
A, kurwa, dobra. Poczekaj, ja sobie zaraz jadę nowego poznam.
<chuckles>
Poczekaj.
<laughs>
<laughs> Ci tam wokół zaraz zapowiadam.
To by było na tyle to by było na tyle z niewyzywania Mikołaja. <chuckles>
O!
Ładnie.
Jak ja to zrobiłem?
Napierdolę.
Arek!